Nasze zęby i dziąsła mogą wiele powiedzieć o naszym ogólnym stanie zdrowia. Wiedza ta jest istotnym elementem diagnostyki już od dwóch i pół tysiąca lat w medycynie chińskiej i ajurwedyjskiej. W czasach niewolnictwa handlarze oceniali wartość niewolnika na podstawie stanu uzębienia i wyglądu jamy ustnej. Obraz ten świadczył o ogólnej kondycji, sile i zdrowiu. O tej zależności wie również każdy handlarz koni, który potrafi bezbłędnie ocenić stan zdrowia konia, zaglądając mu w pysk. Nasz pień mózgu zawiera dwanaście par nerwów czaszkowych. Jest jeden duży, zwany nerwem trójdzielnym, który biegnie bezpośrednio do dolnej szczęki, górnej szczęki i oka. Koniec nerwu rozdziela się na wszystkie zęby. Na zewnątrz są one twarde jak kamień, a wewnątrz mamy tam układ odpornościowy, autonomiczny układ nerwowy oraz dopływ limfy. Mamy tu wszystko, co kwalifikuje się jako zwykły narząd. To samo dotyczy żołądka, wątroby lub trzustki. Dlatego jest to tak ważne dla Twojego układu nerwowego i odpornościowego, ponieważ jeśli coś go zaburza, może to być ten ząb, który jest przewlekle zainfekowany. Przez co masz na przykład zamrożone, bolące ramię, problem z kolanem lub wieloma innymi dolegliwościami. Każdy z naszych zębów jest połączony z jednym z naszych narządów. Kiedy jeden z zębów jest chory lub ma infekcję, może przedostać się toksyczność do krwiobiegu i spowodować chorobę w całym ciele. Innym sposobem, w jaki zainfekowane zęby wpływają na zdrowie, jest zakłócanie przepływu energii wzdłuż meridianów, które są jak autostrady energetyczne w Twoim ciele. Kiedy energia w jednej części ciała jest zakłócona, może to powodować problemy w innym obszarze. Zakłócony przepływ energii może również prowadzić do emocjonalnych skutków ubocznych, takich jak na przykład smutek, depresja czy złość. Tak jak już wspomniałem, nerwy naszych zębów są połączone bezpośrednio z mózgiem i tą drogą każdy z nich odpowiedzialny jest za inny kanał energetyczny w ciele, inny narząd i jego funkcjonowanie. Chory ząb może skutkować późniejszym wykryciem zaburzeń w przypisanym do niego narządzie i na odwrót. Chory narząd może zepsuć określonego zęba.
Tak więc nasze zdrowie zależy dosłownie od naszej jamy ustnej. Usta są wejściem do całego układu jelitowego. Widzisz, to naprawdę ważne, bo kiedy dbasz o swoje zęby, to tak jakbyś dbał o swój cały organizm.